Siemandero! Witajcie w kolejnym wypadzie. Dzisiaj to będzie króciutki wypad, maksimum godzinę. Sprawdzamy nowe miejsce. Trochę plaży, trochę wody. Dzisiaj będzie, więc do zobaczenia. I oto nasza miejscówa. Kilka lat to ma. Zobaczymy, czy ktoś coś pogubił. No to hej. Jak na razie chodzimy. Miejsce przeszukane. Teraz jakiegoś takiego śmiecia znalazłem. Ale super miejsce jest. Strasznie jest taki fajny piasek jest. Podnosimy do góry, dwa razy ruszymy, zostały same kamyki. Strasznie drobniutki piasek jest. Jedynie taki plus tego naszego chodzenia. A tak to szału nie ma.
Chcę ci pokazać.
O, no pokaż. Takie znalezisko w wodzie.
Złamane, ułamane.
Dobrze, żeś też nie stanął na to, bo byś mógł rozedrzeć.
No. Parę klepaków.
Przy parę klepaków i taka tarcza. A ja też jakieś śmieci. Szkła dużo jest. No i taki gwoździk trafiłem.
Tak, tak był?
No, nie stanąłem na niego, ale, ale takie rzeczy są. Dobra, my już schodzimy. Do zobaczenia. Albo przy lepszym sygnale, albo na podsumowaniu. Hej. Hej, kochani. Kończymy z tym miejscem. Musimy wracać. Miejsce przeszukane, ale jeszcze groszaki wychodzą. Yy, bardzo fajnie się kopie.
Czysta woda, no.
Czyściutka woda, taka krystaliczna. Jeszcze kiedyś przejdziemy w drugą stronę. Yy, no i tyle. Krótki dzisiaj film. Fanty pokażemy w aucie, pieniążki i co tam jeszcze? Jakieś lepsze rzeczy. Do zobaczenia. Subskrybujcie, komentujcie. O, witajcie na podsumowaniu.
Jeszcze chyba było.
Ja tutaj znalazłem, gdzie to ostrzenie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, chyba dwa grosze.
Była.
Pultapsik, taki gwoździk. Szkła to zostawię w torbie. A kolega wydar dwadzieścia groszy, dwadzieścia dwa, coś tam chyba jeszcze miałeś może gdzieś w torbie.
Nie wiem, właśnie nie mogę znaleźć.
I, i z tego scyzorka, nie, to jest piła.
Piła, no weź na tym stanie.
Mhm. Szkieł dużo takich. Mnóstwo.
Masa leży, no.
No i kawałek sikora jakiegoś. Dobra. No to do następnego. Hej.